Dzień dobry, dzień dobry. We Wrocławiu wstaje świt. Jest godzina 5:50. I ja też już wstałam. Właśnie za chwileczkę już wychodzimy z domu. Mąż przed chwileczką właśnie niósł bagaże do samochodu, a my jedziemy do Niemiec. Przed nami 500 kilometrów, troszeczkę tam więcej. Jedziemy po naszą córkę, ponieważ ona pojechała do pracy. Od kilku lat pracuje, 3-4 miesiące mniej więcej w roku przy organizacji takiego dużego projektu, zawsze właśnie w Niemczech. No i pojechała autobusem, Flixbusem, biorąc ze sobą ogrom bagaży, dosłownie no, wypchany miała wszystko. A okazało się jeszcze, że i tych rzeczy przybyło. No i mówię, po prostu nie jest w stanie już tego przywieźć. Dobra, mamy teraz wolny czas, mamy taką możliwość, żeby te 2 dni spędzić, a akurat miejscowość Bayreuth bardzo lubimy. Byliśmy tam już 2 razy, także to jest trzeci nasz rok. No i właśnie, wiecie, miałam wyjechać zamiar koło godziny 9, myślę, wyśpię się. Ja mam ten problem, że kiedy jestem kierowcą, to ja po prostu nie mogę spać w nocy. Dzisiaj udało mi się zasnąć gdzieś około godziny już 11. Obudziłam się po pierwszej i myślę, że spałam tak bardzo mocno. I potem tak do godziny mniej więcej trzeciej w nocy, tak jeszcze 3:30, myślę, że tak drzemałam. Znaczy mąż mówi, że słyszał moje pochrapywanie, co jest niemożliwe, bo ja nie chrapię. <laughs> Natomiast jeżeli faktycznie, to bardzo możliwe właśnie, że tak sobie drzemałam. No i potem już nie chciało mi się spać, więc mówię, okej, wstajemy, jedziemy. Może będzie też mniej jeszcze takie zatłoczone drogi, także się zbieramy. Właśnie myślę, że odezwę się do Was jeszcze z trasy. Tremę mam, no <laughs> natomiast co, tak jak się mówi, nie? Bój się i rób, oczywiście rozsądnie do tego podchodzimy. Jeżeli będę gdzieś tam śpiąca po drodze, czy zmęczona, to rzecz jasna robimy postoje. Zresztą w ogóle ja tak lubię co 3 godziny postój sobie zrobić. Też jak trzeba będzie, nawet się można troszkę przespać, tym bardziej, że przyjedziemy sporo przed czasem, przed naszą dniówką w hotelu, także spokojnie, nie śpieszymy się, ale idziemy do przodu. Też właśnie widziałam jeszcze prognozy pogody, że po południu będą deszcze, także mam nadzieję też, że przed deszczem nam się uda zdążyć.
Ja i mój batonik witamy Was z trasy. Jesteśmy już bardzo blisko granicy. Takie jeszcze ostatnie tankowanie, wiecie, po stronie polskiej. Zawsze to ciut taniej benzyna. No i właśnie czas na batonik. Ja nie jem takich rzeczy, natomiast w trasie to rzeczywiście doładowuję energię, można dalej jechać. Droga jest niezła, czy tak, przede wszystkim na plus ogromny to jest pogoda. Ładnie, słonecznie, niebo też takie lekko zachmurzone, bardzo przyjemnie się jedzie. Bardzo była zatłoczona, ale to bardzo była zatłoczona droga tak mniej więcej do Legnicy. Tam rzeczywiście tir za tirem, ciężko było się naprawdę wyprzedzić, trzeba było się chować między te tiry. W tej chwili już troszeczkę jakby tak spokojnie, że można spokojnie jechać. No i tutaj tankowaliśmy.
Tam jest sklep Orlen, tutaj jeszcze restauracja, więc całkiem sporo ludzi je tam śniadanie. KFC. Dalej, jeżeli nie chcielibyście Orlenu, to są też inne stacje, jeszcze parkingi. No i za momencik pojedziemy dalej, w tamtą stronę. No powiem Wam, kryzys nadszedł właśnie chyba teraz taki dość spory, także zatrzymaliśmy się na przerwę. Kawka w termosie. No i bardzo dobrze, że mamy ze sobą, dlatego że tutaj nie ma nic takiego miejsca, gdzie można coś kupić. Są toalety, są takie też miejsca, gdzie można sobie właśnie usiąść, odpocząć. No ale nie ma sklepów, także kanapki są, kawka jest, batoniki jeszcze są. Odpoczynek jest konieczny. No i dojechali, słuchajcie, nie było źle, ta przerwa naprawdę dała mi bardzo dużo. Pokoik mamy taki skromniutki, ale bardzo fajny. Myśmy tutaj już byli w zeszłym roku, nocowaliśmy w zeszłym roku i chyba właśnie jakby za ścianą mieliśmy pokój, a nasi tutaj znajomi naprzeciw nas, także pokażę Wam szybciusieńko. To jest sieć Ibis Hotel. Nam też zależało, żeby to było to miejsce, no bo tutaj właśnie nasza córka bardzo blisko mieszka. Także szafy nie ma, ale są wieszaki, spokojnie, no jesteśmy na dwie noce. To chyba lodóweczka jakaś tam była, jakieś tam drobne rzeczy. O, pamiętamy, że było wygodne łóżko i duże łóżko, bo to też bardzo ważne jest. No i tutaj mamy półki i mamy widok na ulicę. Z tego co pamiętam też to była bardzo taka spokojna ulica, jesteśmy na pierwszym piętrze i to była bardzo spokojna uliczka tutaj w nocą można było śmiało spać przy otwartym oknie, także fajnie, odpoczywamy. No i łazienka też, słuchajcie, to są takie podstawowe rzeczy, natomiast wszystko jest czyściutko. No, wtedy było bardzo fajnie, więc myślę, że teraz też wystarczy. Czas na najlepszą pizzę w Bayreuth.
Jesteśmy tu w sklepie takim właśnie różne rzeczy do domu. Na dole już nie nagrywałam, ale też były dekoracje. Zobaczymy, czy coś mi się spodoba tak, żeby kupić. Na górze jest właśnie akurat wyprzedaż. Tutaj też są ściereczki, ręczniki. Na dole nie filmowałam, ale na dole właśnie najfajniejsze rzeczy są. A tu mamy całość minus 50%. Modne. Ładne koce, dokładnie czegoś takiego szukam, tylko kompletnie mi nie pasują kolory, ale ładne są. Dużo właśnie takich rzeczy z drewna. Fajne. Tu się waham, ale już obiecałam sobie, że nie będę kupowała więcej tych takich jesiennych, ale świetne te dymki. No dobra, dużo fajnych rzeczy, ale nic ze mną do domu nie wraca. Tam są. I ja mam dubajską czekoladę.
No, ale jakiś taki ziołek jest.
Cytryną i z...
Co to jest właśnie? Nie wiem.
Serwis cytrynowy z czymś jeszcze, tak? A z czym jeszcze?
Z czym jeszcze nie wiem.
Up, up, up in a painted cup, I will pour my love from a cloud above. So bright I can see the lights, taking you up and above the blue sky. Tastes good to be drinking all of the honey sweet brew of ours. Up, up in a painted cup, right in the sky like a firefly.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. Wyszło słoneczko i takie słoneczko ma dzisiaj być do wieczora, z czego korzystamy. Na pewno pójdziemy sobie jeszcze dzisiaj pochodzić po mieście, coś tam jeszcze sobie zjeść. Od razu zachęcam Was, jeżeli nie widziałyście vlogów z zeszłego roku i sprzed 2 lat z Bayreuth, to bardzo Was do nich zachęcam, podlinkuję na dole, ponieważ tam myśmy naprawdę zwiedzali Bayreuth. Byliśmy w przepięknej, jedynej w swoim rodzaju operze margrabiów. Cudo, po prostu na cudo świata. Byliśmy też między innymi w Ermitażu pod Bayreuth, gdzie no, jest po prostu mały Wersal, a dla mnie nawet pewne rejony są takie bardziej No, bardzo mi się podobają. A dzisiaj jedziemy do ogrodu botanicznego. Też słyszałam, że ładny ogród botaniczny, a przede wszystkim też w tym ogrodzie są szklarnie. Przypuszczam, że coś takiego jak palmiarnia poznańska. Pokażę, tu jest hotel, <laughs> a tu stoją pociągi. Ale one jakoś tak jadą, że nie jadą po prostu, jak już jest ciemno. Wiecie co, najfajniejsze tu jest to, że tu można wszędzie chodzić. Nie ma tylko takich ścieżek, ale można wchodzić właśnie w te wszystkie takie wytyczone ścieżki. Fajne. A tu jest kawa, taka jak w mojej kuchni, na parapecie ciągle jeszcze stoi, znaczy teraz nie wiem, bo była wczoraj podlewana, czy ona wytrzyma do jutra, <laughs> jak przyjedziemy. I ziarenka kawy też są widoczne, tak. O właśnie. O właśnie, widzicie? Także można wejść sobie i człowiek znajduje się od razu w takim buszu czy dżungli. Jak się nazywają te strelincje? O, widzicie?
Ale czołgać się trzeba.
Chyba tak. To już musimy, ciężko będzie. Palmy nad nami, no ta szklarnia świetna. Nie wiem, co to jest, ale tutaj coś też kwitnie.
Fajny, wiecie, taki teren całkowicie dziki, także jesteśmy tutaj jedynymi spacerującymi. Skojarzyło mi się taka chatka, bo to jesteśmy w części amerykańskiej, takie troszeczkę jak, o, jak się nazywa ten serial na Netflixie? Wyleciało mi teraz z głowy. Virgin River, o, właśnie. Świetnie. Bardzo fajnie się spaceruje. No i pogodę mam piękną. No i czas teraz coś zjeść. Idziemy do Oskara, restauracja Oskar. Tutaj już jest takie konieczność <laughs> zawsze, zawsze kiedy jesteśmy, czy poprzednie razy kiedy byliśmy, zawsze byliśmy na takiej tradycyjnej niemieckiej kuchni w bardzo dobrym wydaniu, także mam nadzieję, że Oskar nam tym razem też nie zawiedzie. A tak jak widzicie, tutaj dzisiaj zupełnie inna atmosfera jak wczoraj, jest mnóstwo ludzi, no bo jednak się pięknie rozpogodziło. Jest teraz też piątek, także też myślę, że dużo osób jest jeszcze po pracy. Także cieszymy się tym dniem. No i mogę powiedzieć, że odpoczywamy. To też jest taki dzień dla nas wakacyjny. Jesteśmy w takim sklepie azjatyckim. Tutaj tamtego roku kupowaliśmy sobie sushi. Właśnie są, słuchajcie, takie chipsy różne egzotyczne. Mnóstwo słodyczy. Patrzę na jakieś takie drobiazgi dla syna, czyli myślałam bardziej o przyprawach, bo on z tych gotujących <laughs> panów, ale też są jeszcze inne rzeczy. Bardzo dobrze zapatrzony sklep azjatycki, mnóstwo tego jest. Tutaj nawet same, o, te sosy sriracha, mnóstwo też rodzajów, u nas tego tyle nie ma. Fajnie, myślę, żeby się ucieszył. No, jest też kupa różnych rzeczy do zamrażarki, także też można sobie to zrobić z domu. Myśmy kupowali w zeszłym roku świeże warzywa, owoce, sushi robione na miejscu. Z takich ciekawszych rzeczy u nas nie ma, to na przykład są pędy bambusa. Tutaj też chyba tylko już pokrojone.
Pikle, mango i różne inne rzeczy, które szczerze mówiąc nawet nie wiem, co to jest i do czego służy. Piszę. Tutaj są, słuchajcie, różne właśnie też przyprawy, oleje sezamowe i inne jeszcze, mnóstwo tego. Powiem Wam w ogóle, że dzisiaj takie sobie robimy teraz luźniejsze popołudnie. A teraz chwilowo już chodzimy sami, ale tak się gubimy po prostu tutaj w tych maleńkich uliczkach. Spacerujemy sobie dookoła rynku i bardzo ładnie. Klimat jest taki, no jest bawarski, troszkę nam też przypomina cały czas klimat włoski. Jest uroczo, właśnie takie małe sklepy, o tu mamy jakiegoś fryzjera takiego właśnie widać rodzinnego, tam były warsztaty krawieckie, mnóstwo zieleni, naprawdę jest przepięknie, jeden dzień luzu, relaksu, jakbyśmy byli na wakacjach. Powiem Wam, że chyba też mieszkanie w takich mniejszych miastach ma swój urok. Znaczy Bayreuth nie jest takim małym miastem, bo on ma dużo uniwersytetów, między innymi gdzie byliśmy właśnie w tej oranżerii i w całym tym ogrodzie botanicznym. To jest miejsce, gdzie jest Uniwersytet Bayreuth, jest tam całe miasto uniwersyteckie, także też różne akademiki, miejsca pracy, miejsca nauki. No ale tutaj w tym starym mieście rzeczywiście widać taki też klimat mniejszego zdecydowanie miasta, gdzie też się życie toczy takim troszkę wolniejszym torem. To już kiedyś mówiłam w zeszłym roku, zauważyłam, że tutaj bardzo jest dużo starszych osób w restauracjach, w kawiarniach, w sklepach. Przed chwileczką byliśmy w takim sklepie, gdzie można kupić rzeczy dobrej jakości na przecenach. Na przykład buty skórzane, mierzyłam, ale akurat na mojego rozmiaru nie było tego, co mi się podoba. No ale też właśnie mnóstwo kobiet takich 60, 70 plus tak naprawdę jeszcze mierzących, kupujących. Fajnie, fajnie. Bardzo lubię klimat Bayreuth i dobrze tu się też czuję.
To jest właśnie ta włoska knajpka, L'Osteria, w której byliśmy. No powiem Wam, że ta pizza będzie mi przez kolejny rok się śniła. <laughs> Jeżeli przyjdziemy za rok, to na pewno na pizzę też tu pójdziemy. I witałam się prawie z Wami z parkingu, żegnam się z Wami też z parkingu, gdy kończę dzisiejszego vloga. Jesteśmy już mniej więcej w połowie trasy do Wrocławia, minęliśmy właśnie Drezno, także jeszcze 250 km. Myślę, że będzie dobrze, jedzie nam się dobrze. Samochód obciążony, bo 4 osoby, no i też <laughs> kupę bagażu. Natomiast wiecie, humory mam, dopisują, kanapeczki przed chwilką przepyszne, zjedliśmy, kawę wypiliśmy. No i jeszcze muszę jedną rzecz powiedzieć, że nie mamy co mieć kompleksów, jeżeli chodzi o stacje, takie zajazdy i tak dalej. Tutaj zdecydowanie na terenie Niemiec są gorsze warunki i sanitarne, i właśnie takie różne, natomiast zawsze ten moment można jeszcze odpocząć. Jeżeli oglądacie tego vloga, to znaczy, że dzisiaj w sobotę udało mi się wieczorem do domu dojechać, a noc wykorzystać na złożenie <laughs> filmu. Także mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas. I jak zawsze w niedzielnym vlogu życzę Wam pięknego tygodnia. Pamiętajcie, że słońce mamy w sobie i tam go też szukajmy. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w czwartkowym vlogu.